Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Żaneta i jestem PR-owcem. Dzisiaj przejdziemy do tematu Teamu X. Tematu, który w sieci bardzo mocno rozgrzewa odbiorców, natomiast my sprawdzimy, czy role, które w tym teledysku pokazali, odgrywają w codziennych filmach. Jeżeli jesteście więc ciekawi, co mam na ten temat do powiedzenia, to zapraszam Was do świata widzianego okiem PR-owca. Team X to projekt, który zrzesza internetowych twórców, którzy mieszkają w jednym domu i tworzą wspólne treści na YouTube'a. Jak wiemy, to druga edycja Teamu X, ponieważ pierwsza się rozpadła. Rozpadła się grupa, członkowie odeszli z Teamu X i projekt był wstrzymany. Ale 12 grudnia wrócili. Jest nowy skład, oprócz jednej osoby, która była w poprzednim Teamie X, nowi twórcy, nowa jakość. Zacznę od ogólnego omówienia piosenki i wniosków, jakie można na jej podstawie wyciągnąć. Nie chcę od omówienia szczegółów tej piosenki, ponieważ możecie je znaleźć na kanałach innych twórców i też byłych członków Teamu X, pierwszego Teamu X. Zacznijmy od tego, że chcąc wskrzeszyć Team X, agencja i twórcy musieli się zastanowić mocno nad tym, jaki kierunek komunikacji wybrać, w jaką stronę iść. Według mnie mieli dwie opcje. Pierwsza opcja, bardziej pozytywna dla nich wizerunkowo, to znaczy skupienie się na sobie, na tym, kim oni są, co mają do zaoferowania i na tym, co chcą pokazywać ludziom. I idąc w tę stronę, a nie skupiając się już na poprzednim teamie, mieli większą szansę na to, żeby być przyjęci pozytywnie. Ta droga była takim długofalowym budowaniem swojego wizerunku. Natomiast podejrzewam, że podczas ich rozmów bardzo długo zastanawiali się, jak to komunikować, jaką drogę wybrać. I pewnie doszli do wniosku, że tak czy inaczej będą hejtowani, ponieważ zawsze robiąc coś drugi raz, będą porównywani do pierwszego składu. Więc stwierdzili, oczywiście są to moje domysły, cytuję moje domysły, że skoro i tak będziemy hejtowani, to chociaż zróbmy na tym wyświetlenia. Sprawmy, żeby ten Team 2 ruszył z przytupem. No i właśnie tę drogę wybrali. Ona będzie generowała i już generuje rzeczywiście tych wyświetleń bardzo długo, bo ich filmy znajdują się na karcie na czasie, ale też generuje bardzo dużo negatywnych emocji. Właśnie dlatego, że tę drogę mniej pozytywną wizerunkowo, a szybciej generującą zasięgi wybrali.
Zaczynając nawet od trailera, w którym Natsu, czyli liderka obecnego teamu, która była jeszcze w poprzednim teamie, idzie do domu X po ciałach poprzednich członków. I tak samo w teledysku jest bardzo dużo nawiązań do poprzednich członków. Uważam, że wizerunkowo jest to dla nich niedobre. Z kilku względów. Po pierwsze, gdyby nie tamten X, to tego Teamu X by nie było. Tamci twórcy, niezależnie od tego, jak Team X1 się zakończył, mają swoich fanów, są lubiani w internecie, więc oczywistym jest, że negatywne nawiązywanie do nich będzie negatywnie odbierane. Ale jest też jeszcze jedna kwestia, o której powinni obecni członkowie Teamu X pomyśleć, to fakt, że jeżeli pozwalamy sobie na docinki w stronę pierwszego Teamu X, to co się stanie, jeżeli ten Team X nie wypali? Co się stanie, jeżeli się rozpadnie? Bo skoro my teraz docinamy poprzedniemu teamowi, to ktoś kiedyś może docinać nam. I czy to jest aby na pewno fair? Druga kwestia w tym teledysku to wszechobecny przepych. Przepych, który pojawia się głównie w autach, pojawia się dźwięk helikoptera, którego tam nie ma. Chcą pokazać, że to wszystko będzie robione na bogato. Wydaje mi się, że to nie jest coś, czego oczekują odbiorcy, tym bardziej, kiedy kwestie finansowe były bardzo szeroko komentowane już w pierwszym teamie. Kolejna sprawa to kolory. Nie macie wrażenia, że już jest na polskim YouTube ekipa, w której każdy członek ma swój kolor? No i ostatnia kwestia, taka ogólna, o której chcę powiedzieć, to tak zwana big idea ich przedsięwzięcia. Big idea to w komunikacji element tak zwanego message house. Message house to narzędzie, które pomaga ustalić, jakie kluczowe przesłania chcemy przekazać naszym odbiorcom i te kluczowe przesłania razem z faktami i liczbami, które są podstawą tych przesłań, składają się właśnie na nasz dom komunikacyjny. I Big Idea to jest dach tego domu. Zawsze to jest taka duża idea, którą my chcemy komunikować, którą my chcemy pokazywać, która ma spajać całość naszych przesłań i naszej komunikacji. I zastanawiałam się, jaka idea im przyświeca, jaką big idea chcą pokazać, ponieważ jest to dla mnie niespójne. Z jednej strony wydaje mi się, że chcą mocno pokazać, że Team X to rodzina.
Team X to rodzina. Jeśli chcesz to przeżyć, to ziom z nami nie zaczyna.
Z drugiej strony bardzo mocno w tym teledysku mówią o pieniądzach.
Wszystko się zgadza, bo cały team robi papier.
Go jak się robi sos. Wait, oh really? Really?
Mamy nowe torebki, w wolnym czasie z moimi bitches liczymy setki.
Dlatego wydaje mi się, że jest to taki lekki zgrzyt, ponieważ albo mówimy mocno o tym, że jesteśmy rodziną, Albo mocno o tym, że chcemy robić papier, chcemy robić sos i liczymy setki. Ale to takie moje ogólne przemyślenia. Sprawdźmy teraz, jakie role oni przyjęli w tym teledysku. Pamiętajcie też o tym, że przy analizowaniu wizerunku najlepiej jest analizować dłuższy okres, ponieważ wtedy wiemy, czy ten wizerunek się zmieniał, czy nie, kto jak się zachowywał. My tak naprawdę mamy do zanalizowania trzy filmy. Trzy filmy, które były nagrywane najwcześniej, kiedy oni jeszcze nie do końca byli ze sobą zgrani. Ale skoro przyjęli jakieś role w teledysku, no to powinni tych ról się trzymać, żeby to wszystko było spójne. Zacznijmy od Natsu. Natsu, która jest byłą członkinią teamu X1, a teraz wydaje się liderem teamu X2. Więc sprawdźmy sobie, na kogo ona się kreuje.
Natsu boss bitch, tak jak Barack Obama. Nie masz teamu, nie masz stylu, no a Natsu Obama. Jestem Natsu, jestem bad bitch.
Ok, i sprawdźmy teraz, czy w tych filmach, które się ukazały od teledysku, były to trzy filmy, czy ona tym liderem rzeczywiście jest, czy na liderkę się kreuje. Sprawdźmy.
Hejka, tutaj Natsu. Cały team jest już w drodze ze swoimi walizkami, jedzie ze swoich domów, żeby się wprowadzić do domu X, więc czekam na nich tutaj. Tak jak obiecaliśmy, dzisiaj poznacie nasz nowy dom i jak się obrócimy, już jest pierwsza niespodzianka. Hejka, słuchajcie, wszyscy się już wprowadzili. Dzisiaj w tym odcinku będziecie mogli zobaczyć, jak mieszkają, jak sobie urządzili pokoje. Też kilka niespodzianek na was będzie czekało. Dobra, teraz pewnie jak się domyślacie, idziemy do pokoju Moniki i Karola. I nie wiem, czy zauważyliście, ale każdy z nas ma swój kolor. Każdy będzie miał ten kolor na ubraniach, w swoich pokojach, wszędzie. No po mnie też chyba widać, jaki mam kolor, więc jest to mega fajna akcja w ogóle, ale dobra, lecimy. Ej, dobra, ale czekamy na kolejną niespodziankę, którą przygotowałam. 3, 2, 1! Jezu, współczuję sąsiadom.
Dzięki, Nati, kocham.
Dzięki za atrakcję wieczoru.
Możecie zauważyć, że na trzy filmy, które dotąd opublikowali, trzy otwiera właśnie Natsu, czyli jest ona kreowana na liderkę tego teamu. Zresztą tam pada nawet zdanie, że Natalia, dziękujemy Ci za to, że ten dom jest taki świetny, w domyśle. Czyli jest na tę liderkę kreowana. Natomiast ja się zastanawiam, czy tam nie wyrasta inny lider, lider, który ma charyzmę, która będzie ten team, mówiąc kolokwialnie, ciągnąć, ale o tym sobie powiem, kiedy będziemy omawiać jego. Kolejny członek Teamu X to Czarek. Czarek, który ma 18 lat, pseudonim Czaro. Zobaczmy, jak w teledysku został wykreowany.
Liczby moich wsadów nie pobije nawet LeBron James. Takich jak ty zjadam na śniadanie, tak jak 7 Days.
Za czarem oglądają nawet milfy się.
Przyznacie, że to dosyć mocna kreacja, ponieważ to jest bardzo młody chłopak. Kreują go na bardzo pewnego siebie, a ja mam takie poczucie, że on jest po prostu sympatycznym młodym chłopakiem, ale nie ma aż Takiego ego, jakie oni pokazali w jego teledysku. On naturalnie nie będzie następnym największym polskim crusherem, chyba że tak wykreują mu wizerunek i tak będzie ten wizerunek odgrywał. No ale sprawdźmy, jak w tych odcinkach prezentuje się Czaro.
Ja jestem Czaro, a dzisiaj nadszedł wielki, ważny dzień, dzień przeprowadzki do domu X. Widziałeś?
Jo, zajebiście teraz ten pokój wygląda, serio.
Fajnie, nie? Tutaj mamy piękne ledziki.
No.
Tutaj.
I łóżko przestawiłeś, bo ono było w
No, tak. A tutaj mogę się pouczyć.
Widzicie, to co Wam mówiłam, on wcale nie wygląda na takiego pewnego siebie, za którym wszyscy się oglądają. Dlatego widzimy tutaj taką pierwszą niespójność. I ja mam wrażenie, że ta niespójność, jak tak już oglądałam te filmy, będzie widoczna jeszcze u kilku osób, ale nie będę Wam spoilerować, oglądajcie dalej. Kolejna osoba w teamie to Monika. Monika, która budzi bardzo dużo emocji po tym teledysku. Zobaczmy, jak ją wykreowali w tym teledysku.
Jestem Monia, mów mi Monia Liza. Dzieło sztuki, które chcesz polizać. Na mieście wołają na mnie rich bitch.
Monika jest wykreowana na bardzo mocną postać i to jest podkreślane nie tylko w jej tekście, ponieważ samo to, że dzieło sztuki, które chcesz polizać, to ma świadczyć o tym, że ona myśli o sobie bardzo w superlatywach. Jest bardzo pewna siebie i swojej, powiedziałabym, seksualności, swojej kobiecości. Ta jej pewność siebie podkreślana jest też w ubiorze, czerwona szminka, czerwony komplet i marynarka. To jest bardzo seksualne. To jest bardzo seksualne. No i sprawdźmy sobie, czy ona jest taka na co dzień.
Kąpałam i dokończam się pakować, bo za godzinę przyjeżdża Patty po mnie i będziemy się przeprowadzać.
Ej, jest od razu lepiej, jak są inne firanki, serio.
Tak, właśnie teraz sobie tak ogarnęłam i mega mi się podoba, że teraz jest tak, wiesz, przestrzennie, przez to, że jest i tak jasno, bo wiesz, jest białe zasłony, białe łóżko i tak dalej. No, więc się jaram. Teraz tak, kochani, wygląda mój pokój. Mega mi się podoba.
W tych urywkach, które Wam pokazałam, Monika wydaje się zupełnie inną osobą niż ta Monika w teledysku. Wydaje się normalną, śliczną dziewczyną, pozytywną, ale w teledysku zupełnie nie tak to wyglądało i to jest bardzo duży zgrzyt. Tym bardziej, że bardzo negatywnie ta jej postać teledyskowa została odebrana. Teraz Karol. Karol Pieszko pierwszy, kolejny członek Teamu X, który prywatnie jest chłopakiem Moniki. No i zobaczmy, jak Karol prezentuje się na teledysku.
Już nie Team XD, to Team X2. Wiesz, kto tworzy trendy. Wiesz, kto ma te wersy. Karol Pieszko pierwszy i jestem jedyny, więc nie będzie już następny.
Karol również jest przedstawiony jako chłopak bardzo pewny siebie, z dużym ego. Chłopak, który naśmiewa się z poprzedniego teamu, chociaż wszyscy wiemy, że to nie oni pisali te teksty.
Ale on ten tekst rapuje. No i sprawdźmy, czy Karol jest taki pewny siebie również na filmach.
Siemanko, witajcie w moim domu. Patrzcie, tu mieszkałem, tak to wygląda. Wyprowadzamy się do albo w sensie zawsze mi się to myli. Co ja mogę powiedzieć wam tutaj, jak tutaj ja nie mogę nikogo zaprosić, przestań mnie nagrywać tak bliska. Ja nie mogę, no przestań! Ja nie mogę zaprosić tu nikogo, gdyż w tym pokoju mieści się ja i moje ego.
Co wy sądzicie o jego wizerunku? Ponieważ ja widzę wycofanego chłopaka. Ja widzę chłopaka, który się krępuje kamery. W jednym fragmencie powiedział coś o swoim ego, więc może ego ma wysokie, ale generalnie jest bardzo wycofanym chłopakiem, więc bardzo mi to zgrzyta. Bo jeżeli ktoś ma wysokie mniemanie o sobie, to chce to ego pokazywać i chce grać pierwsze skrzypce, a on bardziej pokazuje, że nie czuje się komfortowo zupełnie. Przynajmniej w tych pierwszych odcinkach. Kolejna jest Patrycja. Patrycja, która również bardzo dużo kontrowersji wzbudziła tym, że jest bardzo podobna do Lexi i w teledysku ma bardzo podobny styl wypowiadania się. Sprawdźmy, jak Patrycja została wykreowana.
Oh really? Ostra tak jak chili? Patty to bad bitch, Patty wielkiej willi i businesswoman, bitch please. Jestem trendsetterką, ty idziesz za tłumem.
No więc mamy ostrą jak chili dziewczynę. Zobaczmy, czy taka ostra jest też w pozostałych filmach.
Pierwszy raz to jest wyprowadzka na poważnie. Pierwszy raz w moim życiu.
Mega się cieszę.
Ki, moje ulubione! I ty, i codziennie Insta Stories. Tak! I właśnie tak wygląda mój pokój.
I to jest kolejny przykład na to, że to, co pokazali w teledysku, nijak ma się do tego, jakimi oni osobami są i jak się pokazują na filmach, bo wiecie, nie zawsze da się wszystko zagrać tak, żeby ktoś uwierzył. I Patrycja jest po prostu młodą, miłą, sympatyczną dziewczyną, też lekko taką zawstydzoną, bo to początki. No to jak ma się ostra jak chili, trendsetterka w wielkiej willi do tego, jak Patrycja się pokazuje na tych filmach. Przechodzimy teraz do Sheo. Sheo, czyli Maciej Eismont. Jest to jedyna osoba z Teamu X, którą znam osobiście. Z Sheo moja firma miała przyjemność współpracować kilka razy, jako właśnie z twórcą internetowym i muszę Wam przyznać, że współpraca z Sheo była zawsze bardzo profesjonalna i na wysokim poziomie. On był zawsze przygotowany do projektów, które razem tworzyliśmy, więc kiedy wyszła plotka, że on będzie w tym teamie, to pomyślałam sobie, że skoro Sheo się za to bierze, to na pewno doprowadzi wszystko do końca, bo to jest taki człowiek, któremu ja we współpracy na przykład ufam. Zobaczmy więc, Jak przedstawili w teledysku właśnie Sheo.
Najstarszy w stadzie, Papa Smurf. One mówią mi daddy, bo lubią bawić. Sheo Rockstar, Team X to rodzina.
On w swojej zwrotce nie ma chociaż nawiązania do poprzedniego teamu, ale u niego padają bardzo ważne słowa, czyli Team X to rodzina, czyli coś, co według mnie oni z jednej strony bardzo chcą eksponować. Natomiast Sheo pokazany jest jako ten najstarszy, czyli w domyśle najrozsądniejszy, chociaż też padają mocne słowa, taki spory podtekst, czyli one mówią mi daddy, bo lubią bawić się. No to zobaczmy, jak Sheo pokazany jest w filmach.
Tak, ja! Witajcie, przyjaciele, mamy konkurs, musicie zostawiać komentarze pod każdym filmem, robimy daily. Tak jest, więc komentarz pod każdym filmem codziennie przez 7 dni od początku teledysku. Bang, bang. Ale miejsce.
Ale to jest chyba do konsoli.
Cyberpunka!
No właśnie, przyda mi się jakaś konsola. Nie potrafię korzystać z pada, ale będę musiał się nauczyć. Spoko!
Mega mi się podoba, serio.
Czyli nie podoba ci się, tak? Ale co ci się nie podoba konkretnie?
Nie, bardzo wszystko mi się podoba.
Że ten... Jestem Monia, mów mi Monia Liza! Monia! Jest tu mała gitara. Siedzi tutaj też twoja stara. Ej! W dupie mam te kopara. Ej! Nie wiem.
Widać, że Sheo ma taką łatwość w obyciu z kamerą i tu na pewno procentuje jego doświadczenie na YouTubie, bardzo długie zresztą, więc on w miarę został pokazany spójnie, no bo ciężko, żeby pokazać na filmach one mówią mi daddy. No i przechodzimy do Julki Żugaj, czyli do dziewczyny Sheo, która również jest w teamie. Zobaczmy teledysk.
Chcesz to przeżyć, to się z nami nie zaczynaj. Nie mam żadnych ksyw, sweet bitch, jak landryna jedzie limuzyna, nie Eluwina, to wielki finał.
Gdyby nie fakt, że ona śpiewa, że to nie Eluwina, to jej zwrotka byłaby w miarę neutralna, chociaż oczywiście też pada tam słowo, że jest.
Sweet bitch, jak landryna.
Każda z dziewczyn w Teamie X jest jakąś. Natomiast dziewczyna wygląda całkiem pozytywnie, całkiem też pozytywne komentarze są na jej temat w sieci, więc zobaczmy, jak jest pokazana na pozostałych filmach.
Hejo!
Na tych ty głośno pukasz. Siemaneczko. <laughs> Witamy w naszym domku.
Wiecie co, nasz pokój na razie jeszcze jest trochę niewyjściowy, jeszcze nie ma w sumie nic tutaj.
No.
My już skończyliśmy nasz pokój, trochę to zajęło, ale teraz wygląda tak.
I to dowód, że nie znamy się tylko przez projekt, tylko od zawsze.
Od jakichś 5 lat.
No.
Ale z ciebie jest pomidor i sobie je zupkę wifon.
I w jej przypadku też widać, że ona nie ma większych problemów z tym, aby występować przed kamerą i mówić do kamery, więc myślę, że to jest to doświadczenie, którego nabrała przy Sheo. I też jest pokazana dosyć spójnie z tym, co jest na teledysku, ponieważ ona mówiła o sobie, że jest sweet i na taką też dziewczynę wygląda, na dosyć sympatyczną sweet dziewczynę. No i jesteśmy już przy ostatnim członku teamu, przy Leksiu. I ciekawe jest to, że Leksiu miał w teamie nie być, co sami mówią na filmie, więc tak naprawdę przyjechał pomóc im w piosence i został. I zobaczmy sobie jego część teledysku.
Wow, Leksiu nie Leksi, wjeżdżam na grubo, kopara i bewsztyk, yeah. Wow, nie mieszczę się w Lambo, to jeżdżę koparką, ty wisisz mi sianko.
W teledysku Leksiu jest pokazany jako taki sympatyczny chłopak. Gdyby nie ta wstawka jak w poprzednim teamie i Leksiu nie Leksi, to myślę, że bardzo pozytywny miałby wizerunek, chociaż i tak wszyscy piszą, że są jego fanami. Zobaczmy, jak Leksiu na filmach jest pokazany.
Ale łóżeczko to masz
It was at this moment Jackson knew. He fucked up.
Naprawię, ja to naprawię. Dajcie mi młotek, dajcie mi narzędzia. Wow! Ale ładnie! Mój fotel prezesa. Mogę sobie usiąść w końcu wygodnie. Trąbka. Flet prosty. Harmonika. Druga harmonika. Kontroler MIDI. Drugi kontroler MIDI. Elektroniczne bębny. Gitara basowa. Gitara akustyczna. Druga trąbka. Kuchnia. Jedną taką fajną zabawę dla wszystkich, którą przygotowałem. Ogólnie deal jest taki, że puszczam swój instrumental i każdy freestyluje. 50 tysięcy lajków to nawina na tym majku. Ej!
Na początku filmu powiedziałam Wam, że jest ktoś w teamie, kto ma w charakterze takie bycie liderem i przewodzenie grupie i według mnie to jest właśnie Leksiu. To jest osoba, która ten team będzie napędzać. To jest osoba, dla której wielu odbiorców będzie team oglądać. Więc to była jedna z najlepszych decyzji agencji, że Leksia zaangażowali do tego. Podsumowując, co ja myślę o wizerunkowym starcie teamu, uważam, że bardzo mocno mają przemyślane to, co zrobili. Zadziałali według zasady nieważne jak mówią, ważne, żeby nie przekręcali nazwiska. Przecież to, jakie oni robią wyświetlenia, ich teledysk przez 3 dni zdobył 4,2 miliony. Ich zajawka to była 2 miliony wyświetleń. Czyli to jest strategia, która im przyniosła korzyści w kontekście wyświetleń i uważam, że na tym im zależało, że bardzo bali się tego, że wystartują i nikt nie będzie o tym mówił, więc żeby ktoś mówił, musieli pójść w te kontrowersyjne rzeczy. I to jest strategia, którą sobie obrali i jak widać przyniosła im skutek. Pod względem wizerunkowym nie jest to za dobra strategia, ponieważ oni mają bardzo dużo hejtu pod filmami, bardzo dużo łapek w dół, ale przez to, że mają mocny start, przez to, że trochę dali pstryczka w nos poprzedniemu teamowi, Będą ludzie, którzy będą ich oglądać, żeby zobaczyć, jak oni sobie radzą i niezależnie od tego, czy będą bardzo lubiani, czy nie, będą mieli wyświetlenia. A nad wizerunkiem można przecież pracować. Już teraz widać, że to, co pokazali w teledysku, w większości nijak ma się do tego, jakimi osobami są, więc widać, że teledysk był narzędziem do tego, żeby o nich po prostu mówiono. Wiecie, kontrowersja najlepiej się sprzedaje. To tworzy buzz komunikacyjny wokół nich. Ludzie chcą o tym mówić, bo skoro Marcin Dubiel ich skrytykował, to fani Marcina Dubiela będą o tym mówić, będą wchodzić i nabijać wyświetlenia obecnemu Teamowi X, będą wchodzić na kolejne filmy, żeby zobaczyć, co jeszcze nowy Team X robi i o to chodziło. Pamiętajcie, że pierwsze wrażenie można zrobić tylko raz i to jest prawda i to pierwsze wrażenie, które oni zrobili, jest negatywne. Natomiast pamiętajcie też, że nad wizerunkiem można pracować. Moi drodzy, jeżeli podoba Wam się tematyka mojego kanału, to zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał. Zapraszam Was też na Instagram, bo będzie mi po prostu bardzo miło. Dziękuję Wam, że obejrzeliście ten odcinek i byliście razem ze mną w świecie widzianym okiem PR-owca.